Bezpieczne to nie jest nic. Życie w ogóle jest niebezpieczne i życie wiadomo, jak się kończy u każdego. Jest to koniec życia jest pewny. Natomiast termolezja jest to dość bezpieczny zabieg, jeżeli jest e, robiony przez kogoś, kto wie, co robi i przez kogoś, kto używa odpowiedniego sprzętu. Używia, używa najlepiej fluoroskopii, to jest standard. Używanie rentgena, czyli fluoroskopii do termolezji odcinka lędźwiowego. Są powikłania termolezji. Niektóre zależą od lekarza, ale niektóre niestety nie zależą od lekarza. Lekarz może zrobić wszystko nieraz dobrze, perfekcyjnie, ale jakieś tam powikłania mogą być. I niestety, dlatego, niestety nie na wszystko jesteśmy w stanie, nie wszystkiemu jesteśmy w stanie zapobiec. Dlatego właśnie robimy, robimy zabiegi, robimy operacje, poddajemy pacjenta różnym leczeniom, wtedy, kiedy pacjent tego rzeczywiście wymaga. Wtedy, kiedy widzimy, że korzyści znacznie przewyższają powikłania i, i, i zagrożenia, wtedy takie zabiegi robimy. Trzeba dobrze pacjenta dobrać. I lekarz powinien być adwokatem, takim doradcą pacjenta i powinien pacjentowi doradzić, co najlepiej zrobić, co dla pacjenta wiąże się z największą korzyścią. Ale decyduje pacjent.